Za trzysta metrów zjedź na lewą stronę. Za osiemdziesiąt metrów zjedź na lewą stronę. Za dwieście metrów jedź prosto, potem jedź prosto. Jedź prosto, potem jedź prosto. Jedź prosto. Za trzysta metrów skręć w prawo. Za trzysta metrów skręć w prawo. Dojechałeś na miejsce.
Właśnie kręcę krótką pauzę w tych oto pięknych okolicznościach przyrody, ale chciałem Wam zaprezentować nowy wideorejestrator Navitel model R trzysta G P S, czyli wiadomo, że ma w sobie G P S, ale ma kilka fajnych bajerów, z którymi się jeszcze w żadnym wideorejestratorze nie spotkałem. Robimy szybki unboxing. Już jej trochę poużywałem, także wiem, co tam w trawie piszczy.
No już mam ładowarkę podłączoną. Kamerka wygląda tak. No ma taki oldschoolowy wygląd, jak taki mały telewizorek. Tak wygląda od przodu. W nocy też już nią nagrywałem, także zobaczę, jak to tam wygląda po zrzuceniu na komputer. I jak ją dajemy. Tutaj jest uchwyt na szybę z przyssawką. O, taki szybki montaż na wsówkę. Jest to dużo lepsze rozwiązanie niż tak w tych poprzednich, że było klejone za pomocą taśmy. Tutaj można sobie szybko zmienić miejsce. O, trochę krzywo go teraz dałem. No ja tam wolę właśnie przyssawki, dla mnie to jest lepsze rozwiązanie. Dobra, teraz zrobię kontrast. Przyciemnię trochę tutaj w kabinie i włączę kamerkę. Dobra, kamerka już podłączona do ładowarki. Włączamy. No i cóż, włączyło się. Teraz ją tak skierowałem bardziej w dół, żeby mi było lepiej naciskać. I co tam, już się coś nagrywa. Dajemy stop i wchodzimy w menu. Tutaj całkiem z lewej przycisk to jest zmiana trybu. Czyli możemy przejść do robienia zdjęć. Potem jest jeszcze podgląd filmów. Tutaj podgląd zdjęć, ale to wiadomo, że nie ma. Przechodzimy znowu do trybu nagrywania. Tak właśnie będzie podczas jazdy to wyglądało. Tu będzie nam pokazywało prędkość według G P S-u. Tutaj godzinę. No i fotoradary też będzie pokazywało. Fajna rzecz. Dobra, wchodzimy w menu. Tryb filmowy. Dwa, są dwa do wyboru, więc zostawiamy wiadomo Full H D przy trzydziestu klatkach. Jakość filmu do wyboru jest bardzo dobra oraz, oraz dobra, czyli wiadomo, że zostawiamy tą lepszą. Czas klipu, tutaj też mamy do wyboru trochę opcji. Najdłuższy możliwy dziesięć minut, ja sobie ustawiłem na trzy, niech tak zostanie. Zapis dźwięku, wiadomo. Czas wyłączenia filmu, czyli przechodzenie podczas nagrywania w ten tryb, gdzie pokazuje samą prędkość na czarnym tle i godzinę. Co to mamy? Dźwięk już mówiłem, ekspozycja, w to się nie bawię. Co to mamy dalej?
Wielkość zdjęcia. O, tutaj zdjęć nie będę robił, to głośność. Tutaj możemy usuwać poszczególne pliki. Tutaj możemy zabezpieczać przed nadpisaniem poszczególne pliki, no ale podczas jazdy tym przyciskiem też możemy to zrobić. Tryb wideo, tu są trzy do wyboru: Normal, Parking i Emergency. Zostałem na normalu. Co tam mamy dalej? Format karty, tu jeszcze jakieś opcje, sygnał dźwiękowy, wyłączenie zasilania, ustawienie zegara, format daty, wybór formy znacznika, czy tam formatu znacznika. Ja sobie zostawiłem samo logo, bo może być też data plus logo, ale ja tam wolę, jak na nagraniu jest jak najmniej. Znacznik G P S, no to wyłączyłem. Też mi niepotrzebne. Energooszczędne. Co to ja zrobiłem? Polski, wiadomo, że polski. Aha, tu na język. Migacz, czyli częstotliwość odświeżania obrazu pięćdziesiąt na sześćdziesiąt. Co tu mamy? Ech, to jest mało istotne. Prędkościomierz wyłączony, to chyba, że będzie widać na nagraniu prędkość, więc takie rzeczy wolę nie utrwalać. Informacja o fotoradarach, to wiadomo, to jest właśnie fajna rzecz. Poziom ochrony. Aha, to chyba jest do trybu parkingowego, czyli ten czujnik wstrząsu, czyli jak kamerka będzie wyłączona, ktoś w nas uderzy, tak sobie ustawimy na odpowiednio wysoki poziom ochrony, to się automatycznie włączy, ale na razie mam to wyłączone. Co tu jeszcze jest? Parking monitora. A może to jest to? Sam nie wiem. Tak. To jest nasza lokalizacja. A nie, coś tam jeszcze było chyba. A nie, to już jest wszystko. Aha, wersja sprzętu. Strefa czasowa. No jest tutaj trochę tych opcji. Ale najbardziej mi się właśnie podoba to, że pokazuje prędkość podczas jazdy. To jest właśnie fajna rzecz, jak ktoś lata na magnesie, to nie musi nawigacji włączać, jak zna trasę, tylko tu mu będzie pokazywało realną prędkość. No i przed fotoradarami też będzie ostrzegało, aczkolwiek nie przed każdym, bo na tej trasie co robiłem, no to powiedzmy, że na dziesięć fotoradarów to tak trzech nie ogarnęło, no ale w większości przypadków się to sprawdza, także to jest naprawdę bardzo fajny doda- dodatek. Sąsiad odjeżdża.
Jakby kogoś jeszcze interesowała specyfikacja, no to tak to się przedstawia. Wyświetlacz dwucalowy, format nagrywania M O V, czyli dobry na YouTube'a, rozdzielczość najwyższa Full H D, format zdjęć J P G, kąt nagrywania sto czterdzieści stopni, soczewka z czterowarstwowym szkłem, pojemność karty maksymalnie sześćdziesiąt cztery giga. No i w sumie to tyle. Zobaczymy, czy ostrzeże mnie przed fotoradarem. Tak. Wyskoczył taki komunikat. Może będzie słabo widać. Jest taki pasek. Pokazuje się ograniczenie też. No powiem wam, fajny bajer właściwie. Jak na wideorejestrator to jest bardzo fajny dodatek. Nie ma lipy.
A ty mówisz, że nie znasz strachu. Ja siedzę w tym fachu, brachu pełnym cwaniaków. Uważaj, żeby nie pójść do piachu. To nie dla frajerów, kawał kozackiego rapu. Co chwilę wciskam gaz, zegar przestaje mierzyć czas. Lewy pas, zaglądam śmierci w twarz. Nie panikuj, szybko podejmij decyzję. Od tego może zależeć twoje życie. Tutaj wygrywasz albo przegrywasz, zgarniasz wszystko albo pusty się stąd zmywasz. Są chwile, że ryzyko wchodzi mi w krwiobieg. Postaw dziś wszystko na jedną kartę, człowiek. Czekaj ile sił, jeśli goni cię śmierć. Całą pizdę odkręć i przed siebie ziomek pędź. Redukcja, wrzuć go na wysokie obroty. Żółw to kłopoty, kurwo, pamiętaj o tym. Policyjny radar chyba słabo się stara. Nie podskoczy żaden palan, kiedy zapierdala. Para, wypierdalać z drogi, kiedy jadę. Żeby mnie zatrzymać, musieliby zrobić blokadę. Ja czuję to za każdym razem, gdy nowa sytuacja podnosi ciśnienie mi. Muszę to zrobić, Najlepiej jak potrafię. Nie mam pewności, ale czuję, że trafię. Ja widzę to za każdym razem, gdy lewy pas się kończy. Ja nie mogę wypaść z gry. Muszę to zrobić i zrobię to znowu. Robię to odruchowo, nie mam ku temu powodu. sto pięćdziesiąt na godzinę, czołówka z tirem. Tak właśnie wygląda spotkanie z moim rymem. Słuchaj, słuchaj synek, potrzebuję tylko chwilę, żeby rzucić wokal rozpierdalający Hiroshimę. Nie pierwszy raz śmierć zagląda mi w oczy. Nie mogę dać się zaskoczyć, niczego nie przeoczyć. Nie znam nawet swojej grupy krwi, nie wiem, co mieliby przetoczyć. Póki co powierzam życie mocy, która jest nade mną, czuję jej piętno. W każdej sytuacji, która znów podnosi tętno. Na tym właśnie polega piękno życia, że jestem autorem sytuacji nie do przebicia. Ha! Niebieskie tirówy znowu polują. Dawno zabrały mi prawko, więc się kurwy oblisują. Znają blachy, ale znają też istotny fakt. Lepiej nie zaczynać pościgu, żeby nie było strat. To maka skład dziwko, wszystko dzieje się za szybko. Cel jest tak blisko, że choć jest tak ślisko. My zrobimy to, co trzeba i zrobimy to jak trzeba. Nie chcemy na chleb, chcemy patent na pieczenie chleba. Póki się nie przekręcę, tyle czasu będzie trwał ten marek. Zmaganie z życiem to nie byle jaki bajer. Za frajer nie dostanę tego, po co się urodziłem. Nic na siłę, lewy pas, gaz i płynę. Lewy pas, gaz i płynę. Lewy pas i płynę. Lewy pas, lewy pas, płynę. Lewy pas, lewy pas i płynę. Ja czuję to za każdym razem, gdy nowa sytuacja podnosi ciśnienie mi. Muszę to zrobić najlepiej jak potrafię. Nie mam pewności, ale czuję, że trafię. Ja widzę to za każdym razem, gdy lewy pas się kończy. Ja nie mogę wypaść z gry. Muszę to zrobić i zrobię to znowu. Robię to odruchowo, nie mam ku temu powodu. Ja czuję to za każdym razem, gdy nowa sytuacja podnosi ciśnienie mi. Muszę to zrobić najlepiej jak potrafię. Nie mam pewności, ale czuję, że trafię. Ja widzę to za każdym razem, gdy lewy pas się kończy. Ja nie mogę wypaść z gry. Muszę to zrobić i zrobię to znowu. Robię to odruchowo, nie mam ku temu powodu.
Tak wygląda jazda nocą z tą kamerką. Pokazuję tutaj prędkość według G P S-u, czyli według satelit jadę osiemdziesiąt osiem, według zegarów dziewięćdziesiąt, tak dziewięćdziesiąt jeden, według tacho, no teraz będzie słabo widać, ale ogólnie pokazuje dziewięćdziesiąt. Ta prędkość jest bardziej realna, bo opony nie są już nowe, więc obwód koła się zmniejszył. Więc tutaj zegary pokazują dziewięćdziesiąt, a w rzeczywistości jedzie tak osiemdziesiąt osiem i pół może. Taka sytuacja.
Kiedy możemy oczekiwać dokładnej premiery filmu?
Pierdol się. Oczekujcie mnie w swoim czasie.
Dlaczego film jeszcze nie wyszedł?
Bo ja się nie wziąłem za reżyserkę. Jestem mistrzem nad mistrzami. Pozdrawiam wszystkich fanów. Wyszkolę was w jeden księżyc. Odpierdolcie się.